Dzień dobry! Zaśpiewajcie ze mną. Dzień dobry! Dzień dobry, przedszkolaki. Zapraszam Was na kolejną domową rytmikę. Dzisiaj opowiemy sobie o takim zwierzątku, które swój domek nosi na plecach. Ciekawe, czy wiecie, kto to? Aha, dzisiaj będą zabawy ze ślimakiem. Zaczniemy od rozćwiczenia. Wyobraźcie sobie, że nasz język to jest ślimak, który wychodzi poobserwować ze swojej skorupki, co się dzieje na zewnątrz. Ten ślimak tak będzie obserwował, że musi obejrzeć cały teren dookoła, więc wystawi swoją głowę, czyli język, i będzie tym językiem krążył dookoła, będzie obserwował, co się dzieje wiosną na świecie. Uwaga, zaczynamy! Powolutku. A teraz zróbcie to samo w drugą stronę. Powtórzcie to jeszcze raz. Super! I znowu w drugą stronę. Bardzo ładnie. Dzisiaj będzie piosenka oczywiście o ślimaku. Ślimak to bardzo powolne zwierzątko, dlatego piosenka też jest wolniutka. Najpierw posłuchajcie. Idzie sobie ślimak, domek sobie niesie, ale domek bardzo dziwny, bo nie stoi w lesie. Domek to muszelka, którą zawsze nosi. Dzięki temu o mieszkanie nikogo nie prosi. Domek to muszelka, którą zawsze nosi. Dzięki temu o mieszkanie nikogo Nikogo nie prosi. A teraz pobawimy się troszkę w tej piosence. W pierwszej zwrotce, którą przed chwilą usłyszeliście, zakładamy sobie poduszkę na plecy. Hop! I powolutku z tą poduszką wędrujemy po całym pokoju, bujając się z nóżki na nóżkę. Dokładnie słuchajcie rytmu piosenki, żeby nie przyspieszać. Ślimak chodzi wolno. W drugiej zwrotce ślimak może chodzić do tyłu, a w refrenie możecie się kręcić w kółeczko wokół własnej osi. Zaczynamy! Idzie sobie ślimak, domek sobie niesie, ale domek bardzo dziwny, bo nie stoi w lesie. Domek to muszelka, którą zawsze nosi. Dzięki temu o mieszkanie nikogo nie prosi. Domek to muszelka, którą zawsze nosi. Dzięki temu o mieszkanie nikogo nie prosi. Idzie sobie ślimak, domek sobie niesie, ale domek bardzo dziwny, bo nie stoi w lesie. Ślimak chodzi wolno, bo niełatwo jest taki wielki domek na swych plecach nieść. Ślimak chodzi wolno, bo niełatwo jest taki wielki domek na swych plecach nieść.
A teraz ślimakowa zabawa. Wyobraźmy sobie, że nasz pokój jest wielką górką, na którą wspina się ślimak. Stańcie po jednej stronie pokoju i powolutku, kiedy słyszycie muzykę dla chodzącego ślimaka, i przejdźcie na drugą stronę pokoju. Kiedy znajdziecie się na górce, wtedy ślimak zaczyna się turlać i znów spada na dół. Zaczynamy. Idziemy wolniutko. Przechodzimy przez cały pokój, tylko wolniutko. Jeszcze idziemy. Pamiętajcie, że ślimak buja się powoli. Jeszcze, jeszcze idziemy. Wszedł na górę i uwaga! Turla się z góry. I znowu wchodzi pod górę. Wolniutko. Z nóżki na nóżkę się bujamy. Jeszcze idzie wolniuśko. Świetnie to robicie. I uwaga, wszedł na górę i turla się. Bardzo ładnie. Brawo. Dziękuję. Na dzisiaj to wszystko. Możecie sobie te zabawy i piosenki powtarzać wiele, wiele razy. Do widzenia! I zaśpiewajcie razem ze mną. Do widzenia! Pa, pa! Domek to muszelka, którą zawsze nosi. Dzięki temu o mieszkanie nikogo nie prosi.